Witam w kolejnym wideo. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć na temat ciekawej strategii, która moim zdaniem bardzo dobrze sprawdza się w kontaktach z kobietami i stosowanie tej strategii powoduje, że dziewczyna dużo więcej inwestuje w znajomość, jest o wiele bardziej zaangażowana. Co to za strategia? O czym tutaj dokładnie mówię? Mówię o tym, żeby wymagać od dziewczyny, żeby inwestowała dużo więcej. I podam Ci tutaj jeden prosty przykład. Poznajesz dziewczynę, to od razu nie dawaj jej siebie na tacy, tylko wymagaj od niej, żeby dużo więcej inwestowała. Mam kolegę, który jak poznaje nową dziewczynę, od razu mówi, o co mu chodzi. Do tej dziewczyny mówi, że nie będą parą, że on szuka tylko tutaj luźnej znajomości. I wręcz nawet jak do czegoś dochodzi na pierwszych spotkaniach, to mówi, że on się jeszcze musi zastanowić, czy tu w ogóle całej jej się oddać, bo on musi sprawdzić, czy ona zasłużyła, jak zasłuży, no to być może on się zdecyduje na coś więcej z nią. I dokładnie w podobnych słowach, jak Ci tutaj to przedstawiam, on to prezentuje dziewczynom. Jaki jest efekt? Kobiety bardzo dużo dla niego robią, ponieważ jest szczery, prostolinijny, mówi, o co chodzi, to też dziewczyny jakby widzą w nim, mają takie poczucie szacunku do niego, autentyczności i inwestują w te znajomości bardzo, bardzo dużo. Co jest ciekawe, ten facet jest w średnim wieku, bo jest po 40, a spotyka się z dwudziestoparoletnimi dziewczynami, robiąc te rzeczy, o których Ci mówię tutaj w tym materiale. Więc co robić, żeby podnieść tą skuteczność na randkach, w relacjach z kobietami? Przede wszystkim wymagaj od kobiety, żeby to ona dużo sama inwestowała, wkładała w relacje, w związek. Spotykasz się z nią, pocałowałeś się na randce, to powiedz jej: słuchaj, to był pierwszy nasz pocałunek, ale na drugi będziesz musiała zasłużyć. I w ten sposób pokazujesz jej, że jakby ty jej się cały nie oddałeś, ona się musi starać, musi dalej próbować się tobie przypodobać, bo inaczej z nią się nie będziesz spotykał. To jest tak proste, ale niezwykle skuteczne i trzymając się takiego nastawienia długofalowo, zauważysz, że dziewczyna się w tobie zakochuje, dużo bardziej się angażuje, częściej pisze SMS-y, ponieważ ty jakby wymagasz od niej więcej, jednocześnie budując w niej poczucie winy, że jest dla ciebie niewystarczająca. Być może zabrzmi to jak manipulacja, ale kobiety tą strategię często stosują przeciwko tobie. Zauważ, że pewnie nieraz całowałeś się z dziewczyną, ona ci powiedziała, na następny pocałunek musisz zasłużyć, czy na coś więcej musisz zasłużyć, czy musisz postarać się lepiej. Rób dokładnie to samo z dziewczynami, a zauważysz, że one dużo więcej inwestują, wręcz nawet dużo szybciej się w tobie zakochują. Naprawdę potężna strategia. I to jest właśnie ciekawe, że wychowano nas w zupełnie inny sposób, bo opowiadano nam, że trzeba traktować kobiety jak księżniczki, kupować im drogie prezenty, zabierać na drogie wakacje i wtedy dziewczyna będzie zakochana.
Natomiast praktyka pokazuje, że budowanie związku w ten sposób jest nieskuteczne, bo dziewczyna dużo emocjonalnie nie inwestuje w związek, tylko widzi w tobie wartość poprzez pryzmat pieniędzy czy tego materialnego wkładu, jaki wniosłeś w relację. I w ten sposób nie pozycjonujesz się jako facet, który jest emocjonalnie dla niej atrakcyjny, tylko jako żywiciel, taka osoba, która zapewnia jej byt, jedzenie, mieszkanie, nie wiem, może samochód, jakieś zachcianki typu ubrania, kosmetyki. To jest łatwo zastąpić, bo znajdzie innego faceta, który daje to samo, więc nie jesteś w żaden sposób wtedy dla niej wyjątkowy. Natomiast jeśli wytworzysz taki obraz w jej głowie, o którym mówię w tym wideo, czyli ona się będzie dla ciebie starać, dużo inwestować, ty nawet na początku będziesz jej utrudniał zdobycie ciebie. Będziesz trudny do zdobycia, bo podczas sytuacji takich, gdzie się tam pieścicie, dotykacie, będziesz jej mówił, że ona sobie musi na to zasłużyć, to kobieta naturalnie po prostu dużo więcej będzie inwestować, będzie bardziej się starać, niekiedy nawet cię będzie przepraszać za niektóre sytuacje, bo jej będzie głupio, bo zauważy, że być może ty masz zły humor, zacznie się martwić, czy ona ci się podoba, a wszystkie takie właśnie reakcje, myśli, jej zachowania będą prowadzić do tego, że ona będzie o tobie więcej myśleć, a więc się będzie zakochiwać. Jest to bardzo skuteczna metoda, a często się tego nie trzymacie i zamiast powodować to, żeby dziewczyna w was inwestowała w relacje, żeby sama więcej wkładała do tej znajomości, żeby było to dla niej bardziej istotne, to wy sami staracie się za dużo włożyć i w ten sposób wy inwestujecie emocjonalnie, materialnie, przejmujecie się jej opinią, czyli też w pewien sposób wkładacie w to jakąś inwestycję psychiczną, a dziewczyna tego nie robi, więc jak jesteś bardziej zaangażowany, no to komu bardziej zależy na związku, kto jest bardziej podatny na manipulację? No ty, więc po prostu odwróć rolę i zacznij też w ten sposób właśnie podrywać, uwodzić kobiety, żeby to one więcej inwestowały i nie bądź naprawdę taki łatwy. Opowiem Ci historię. Ja kiedyś, będąc młodym chłopakiem, podszedłem do dwóch dziewczyn w restauracji i powiedziałem do jednej dziewczyny, bardzo mi się spodobało, jak jesz, tak? I tam użyłem jeszcze paru innych epitetów, troszkę taki seksistowski tekst. Dziewczyna już po 30 sekundach chciała mi wciskać numer. Nie chcesz mojego numeru? Słuchaj, może się umówimy na jakąś imprezę, tak? Niesamowity entuzjazm. Kolega, który wtedy ze mną był, to prawie widelec połknął z wrażenia. Co ja powiedziałem tej dziewczynie? Nie chcę twojego numeru. Kiedy będę chciał sobie wziąć od ciebie twój numer, albo kiedy będę chciał cię znaleźć, to cię znajdę.
Więc widzisz, ty musisz pokazywać kobietom, że w pewien sposób po pierwsze ty rządzisz, a po drugie to ona sobie musi zasłużyć na kontakt z tobą. Jak będziesz się tego trzymał, takiego sposobu myślenia, zobaczysz, że wszystko się zmieni i kobiety będą cię prosić o spotkania, będziesz się pozycjonował w oczach dziewczyn jako wartościowy facet atrakcyjny, a jeśli to ty przeinwestowywujesz, błagasz ją o spotkania, wydzwaniasz, przepraszasz za błędy, które zrobiłeś, robisz dokładnie coś odwrotnego i wręcz zabijasz całe zainteresowanie w dziewczynie. Tyle w tym materiale. Nie będę przedłużał, bo za chwilę też jestem na imprezę umówiony, więc jeśli się podobało, zostaw łapkę do góry, polecam inne moje filmy. No i pod spodem masz więcej materiałów, jeśli chcesz, to korzystaj. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!